Jest to góra, na którą bardzo łatwo możecie się dostać samochodem. Ale my jednocześnie zachęcamy, aby wybrać się i zdobyć ją pieszo. Jeden ze szlaków, mianowicie ten z Ustronia Polany, jest bardzo łagodny. Tę trasę spokojnie pokonają i dzieci, i osoby mniej wprawione w górskich wędrówkach. Nieco bardziej ambitny będzie szlak, który idzie od strony Ustronia Zdroju. Są tam miejscami dość strome podejścia i sporo kamieni na drodze. Dlatego nie polecamy go osobom starszym oraz rodzinom z małymi dziećmi. Ale przy tym szlaku napotkacie bardzo ciekawe miejsce, tak zwany Kamień Ewangelików. Jest to ukryte w lesie miejsce, w którym w czasie kontrreformacji zbierali się wierni Kościoła ewangelickiego na tajnych nabożeństwach. Równica jest pierwszym szczytem na trasie czerwonego głównego szlaku beskidzkiego, czyli najdłuższej górskiej trasy turystycznej w Polsce. Prowadzi ona aż w Bieszczady. Jest to może świetna okazja, aby na dobre rozpocząć przygodę z Beskidami. Na Równicy czeka na nas kilka atrakcji, między innymi klimatyczne schronisko, parę punktów gastronomicznych, sklepy z pamiątkami. Jednakże największą z tutejszych atrakcji bez wątpienia będzie wspaniała panorama gór. Kto lubi trochę adrenaliny, może skorzystać z parku linowego albo letniego toru saneczkowego.